Dzień dobry kochani, tu znowu ta lesba. I dziś mamy odcinek z cyklu I śmieszno, i straszno. Jeżeli robiłabym listę osób, którymi bardzo nie chciałabym teraz być, to na pierwszą pozycję tej listy kilka dni temu wskoczyłby z pewnością węgierski europoseł József Szájer. I pewnie większość z Was już teraz sarkastycznie się uśmiecha, ale dla pozostałych wyjaśnię krótko, że to jest gość, który reprezentuje skrajnie konserwatywne poglądy na Węgrzech. Krytykowano go już wcześniej za współautorstwo nowej węgierskiej konstytucji i dodanie do niej zapisu o ochronie przez państwo małżeństwa jako związku mężczyzny i kobiety. I ten zapis brzmi znajomo, bo możemy go znaleźć też w naszej konstytucji, tylko że u nas pewnie powstał zbyt wcześnie, żeby kogoś oburzyć. Niestety. Teraz mamy na szczęście trochę inne czasy. W każdym razie pan Szájer znany był ze swoich ekstremistycznych poglądów i zasłaniania się moralnością i koniecznością ochrony instytucji małżeństwa, rodziny itd. Tak na marginesie znalazłam w sieci zapis debaty politycznej na temat nowej wersji właśnie tej konstytucji na Węgrzech. I najlepiej w tej debacie wygląda pan Kurski, który się w niej wypowiada, głosząc peany na temat moralności i obrony prawdziwych wartości, a całą europejską dyskusję wokół konstytucji nazywa atakiem na rząd Węgier. <laughs> Podlinkuję wam tę debatę w opisie, niezłe jaja. Ale dobra, do rzeczy. Kilka dni temu przyłapano wspomnianego już europosła Szájera na uczestnictwie w homoseksualnej orgii w Brukseli. No i trudno się tutaj chociażby nie uśmiechnąć z przekąsem, no bo to jednak trochę jest czarny humor. Że obrońca moralności, mąż i ojciec, zmieniający najważniejsze przepisy państwowe tak, aby uniemożliwić parom jednopłciowym zaistnienie w świetle prawa, jednocześnie okazuje się być co najmniej biseksualny. I nie dość, że wchodzi w relację z osobą tej samej płci, nie dość, że zdradza żonę i sprzeniewierza się wartościom, które głosi i których wyznawanie narzuca innym, no to jeszcze oddaje się niezobowiązującym uciechom z wieloma partnerami jednocześnie, których możliwe, że widział pierwszy raz w życiu. Całkiem wesoło. I chociaż kocham czarny humor i w pierwszym odruchu wybuchłam gromkim śmiechem i jak to mówi Pacześ, podrzuciłam rzodkieweczkę z satysfakcją, no to jednak chwilę później przyszła gorzka refleksja, którą chciałabym się z wami podzielić. Gorzka refleksja brzmi: oto do czego prowadzą wyśrubowane zasady moralne. Na końcu i tak okazuje się, że wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, że popełniamy błędy, że mamy słabości i wady. No i tutaj Węgry serwują nam znakomitą analogię do sytuacji w Polsce. Możemy się w nich przejrzeć jak w lustrze w tym momencie.
Bo władzy na Węgrzech też marzyła się rewolucja społeczna w oparciu o chrześcijańskie wartości. To zresztą była ich karta przetargowa podczas wyborów. Tak samo jak u nas. I podobnie jak u nas, chociaż oficjalny odsetek katolików wśród obywateli jest wysoki, to jednak wiernych z każdym rokiem ubywa. No i cóż mogę powiedzieć, no brawo Węgry. Tylko że mimo społecznych zmian w kraju, laicyzacji społeczeństwa, podobnie jak u nas do władzy dopchali się ludzie o skrajnie zaściankowych poglądach, próbujący za wszelką cenę wyhamować postęp, który daje się obserwować na Zachodzie. Rządząca prawica zarówno u nas, jak i na Węgrzech sama na siebie ukręciła bat. Wyśrubowali chłopaki zasady moralne do poziomu zasad kościelnych, a więc do poziomu niemożliwego do osiągnięcia, więc spektakularne porażki były nieuniknione. Bo przecież na im wyższego konia próbujesz wleźć, tym bardziej będzie bolał upadek. I tak jak w życiu religijnym zbyt duża presja, aby być bez grzechu, prowadzi do problemów z psychiką, tak przecież w życiu politycznym nie może być inaczej. Tym bardziej, jeżeli jesteś na świeczniku i uśmiechasz się do kamer, wyrażasz poglądy, w których nie ma taryfy ulgowej. To jest trochę jak z dziećmi wychowanymi niezwykle surowo, pod kloszem, jak to się mówi. Część z nich, kiedy podrośnie, urwie się ze smyczy i pójdzie na całość, robiąc wszystkie zakazane rzeczy, jakie tylko przyjdą im do głowy. I takimi trochę dziećmi są polityczni, konserwatywni ekstremiści. Chociaż właściwie lepszym słowem niż bycie dzieckiem byłoby niewolnictwo, bo oni są zakładnikami głoszonych przez siebie bzdur. No i potem jak się któremuś uleje, no to już leci bez opamiętania. Tylko że to są politycy, to jest ich wybór i walić ich tak naprawdę. Pozwolę sobie powtórzyć za panią Elizą Michalik z jej ostatniego nagrania, że patrząc po ludzku to szkoda szczególnie żony i córki pana Szajera, bo internet nie zapomina i nie wybacza. Będą mieć przewalone jeszcze bardzo długo. No i z tej perspektywy trochę też szkoda samego zainteresowanego, no bo to jest koniec jego życia politycznego, a możliwe, że prywatnego również. Tego bym się spodziewała. Z naszej perspektywy jednak jest to problem znacznie bardziej powszechny i trudny, bo tu nie idzie o polityków. Jeżeli ktoś się bawi gówienkiem w piaskownicy, to go nie szkoda, że się pobrudzi, więc to jest tego typu sytuacja. Chodzi mi raczej o wszystkich tych, którzy są niewolnikami zasad moralnych z uwagi na wychowanie, na otoczenie i religię. Przypadek pana Szajera zwraca uwagę na konsekwencje życia w kłamstwie i sprzeczności z samym sobą. A przecież oprócz konsekwencji tych są jeszcze przyczyny i cały ten proces, który miał miejsce przed nimi. Bo ktoś taki jak pan Szajer najpierw musiał długie lata spędzić w ukryciu. Wziął ślub z osobą, której być może nie kocha i która prawdopodobnie go nie pociąga, a była po prostu bezpieczną opcją dupochronu. Później długo wychowywał córkę, wpajając jej pewnie zasady, których nie przestrzega i jedyną świętą prawdę, w którą nie wierzy.
I to jest koszmarnie smutna historia. A niestety takie historie nie należą do rzadkości. Szczególnie kilkadziesiąt lat temu gej w Polsce, który nie chciał zostać wykluczony ze społeczności, miał właściwie trzy opcje. Albo żył jako singiel i przełykał gorzkie uwagi ciotek o ślubie, dzieciach i zegarze biologicznym. Przełykał też własną samotność. Albo znajdował najbardziej niemrawą kobietę w okolicy i się z nią żenił dla świętego spokoju, albo też szedł na księdza, czym zyskiwał sobie poklask wśród rodziny i znajomych, względnie spokojne życie, niezłe pieniądze i trochę władzy. Winne temu wszystkiemu były i często nadal są zasady moralne, wynikające wprost z zasad religijnych, przynajmniej u nas w Polsce i pewnie na Węgrzech też. Zasady te narzucane wszystkim i to dualistyczne założenie, że mamy tylko dwie opcje, albo ich przestrzegać, albo być złymi ludźmi i pójść do piekła, spowodowały wiele ludzkich dramatów. Nie tylko w postaci obrzydliwości, o których mówiłam ostatnio, czyli tej podwójnej moralności księży, ich nieokiełznanego popędu seksualnego, który gdzieś musi znaleźć ujście, kiedy najbardziej pod ręką są bezbronne dzieci. Te dramaty to też dramaty zwykłego Kowalskiego, który zaprzecza sam sobie przez całe życie. Wypiera prawdę, oszukuje wszystkich wokół, bo boi się przyznać, że jest gejem. I mówię tu o gejach tylko dlatego, że tak mnie akurat natchnął pan Szájer. Ale ten dramat nie ma płci. Kościół, na którym oparta jest nasza kultura, utrzymuje, że seksualność może być niemoralna. Nawet kiedy mówimy o dwóch dorosłych osobach. Nawet jeżeli te osoby wyrażają zgodę na określoną relację. Kościół twierdzi, że już samo mówienie o seksie może być złem, bo odwraca uwagę od tego, co ważne. Że czerpanie przyjemności z życia jest godne potępienia, bo powinniśmy się biczować całe dnie, czekając na życie wieczne. Kościół non-stop upomina i wzywa do nieustannego żalu za coś, co arbitralnie nazwał grzechem, a co obiektywnie wcale nie musi być złe. Kościół rości sobie prawo do pouczania ludzi o roli kobiety i mężczyzny, o tym, że nadrzędnym celem małżeństwa jest prokreacja. Kościół też stoi na straży moralności i grozi palcem, kiedy rządzący piszą ustawy. No a potem okazuje się, że tworzą go hipokryci uczepieni w władzy pazurami i nie mający nic wspólnego z moralnością. Z rządzącymi jest podobnie. Są zapatrzeni w Kościół we wszystkich właściwie sprawach, które powinny być kwestią sumienia każdego jednego człowieka. Nakazują, zakazują, nawołują, osądzają, a potem okazuje się, że sami nie są w stanie przestrzegać zasad, które wprowadzili. Dlatego mam krótki apel. Kochani, nie siedźmy w szafie. Wyjdźmy do ludzi, bądźmy prawdziwi. To jedyny sposób, żeby zmienić świadomość społeczną. Nikt nas nie zauważy zza drzwi szafy. Nikt nas nie wysłucha.
To też jest jedyny sposób, żeby ośmielić tych, którzy całe życie udawali, jak pan Szájer. Razem wszyscy jesteśmy silniejsi. Dlatego zaufajcie sami sobie i podejmijcie ważne decyzje. Uchronicie się tym samym od wielu długich lat cierpienia, strachu i paranoi, od życia w kłamstwie i uchronicie się też przed ewentualnym skandalem, kiedy ktoś się dowie prawdy. Do usłyszenia.